Siemaneczko, ja jestem aseczeQ, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na serwerze kwadratowamasakra.pl, dokładnie tak. I dzisiaj to jest pierwszy odcinek z tego serwera. Pojawią się też live'y jutro w sobotę, no. Jutro powinien się pojawić live'ik albo jakiś kolejny odcineczek. To jest serwer frakcje i gildie, czy jak to tam się nazywało. No, wiecie, o co chodzi. O, ktoś tutaj książeczki rzucił. Nie wiem, czy to potrzebuję, ale mam pełne EQ. Ochrona 1, dobra, slajma mogę wywalić. Moc 1, dobra, mocy nie chcę. Daj mi slime bola. Dobra, dziękuję. Więc jak już tu jesteśmy, to możemy zobaczyć sobie pięknego creepera. Tam balon, tam drzewka, a tu kolejny creeper, a tu mieczyki dwa. I tak. No tam się kopie. Tutaj jest też coś zapewne bardzo interesującego, czyli craftingi, VIP room, czyli tam jeszcze nie możemy wejść, bo nie mam rangi. Generator stone, tutaj proszę państwa tak się robi, tutaj się tak pistone robi, jakby ktoś zapomniał, jak się pistone robi w Minecrafcie. A tam wejdziemy, jak już dostanę rangę, jak wrzucę ten odcinek. No więc tak. Tutaj jest enchanting oczywiście, tutaj itemki na gildię, diaksy, emeraldy, TNT, żelazo, refilki, pszenica i oczka. Co oczka? Jak to się nazywało? A! Co? Oko kresu. O. Tak to się nazywało. I teraz będę robił sobie Cobble X, jakiś opening zrobimy, czy coś w tym stylu. No. I to by było na tyle, też będziemy wbijać. Jakąś gildię zrobimy oczywiście. Na razie jest 36 graczy, dzisiaj serwer został otworzony. Ale jak wbijecie, to będzie nas więcej i będzie spoko zabawa. Nie polecam cheatować, bo za to od razu leci kick z serwera. Pamiętajcie, żeby nie cheatować i to by było chyba na tyle, więc do zobaczenia na serwerze. Trzymajcie się i cześć.